Pozdrawiam Was, drodzy przyjaciele. Przedstawiam Państwu najczęstsze awarie i awarie występujące w VW Golfie 6. W tej generacji Golf został pozbawiony pudełek innych niż Volkswagen. Jest więc wybór, ale tylko pomiędzy mechaniką a trzema rodzajami skrzyń biegów DSG. Poważnych problemów z ręcznymi skrzyniami biegów jest kilka, chociaż same skrzynie w nowoczesny sposób są wybierane do granic możliwości, to znaczy nie są w stanie wytrzymać maksymalnego momentu obrotowego przez długi czas. Jest to szczególnie zauważalne ze względu na częste problemy z mechanizmem różnicowym, ale sama mechanika czasami zawodzi. Generalnie można by ten fakt pominąć, ale nasuwa się powiązanie z problemami preselektywnych automatycznych skrzyń biegów DSG serii DQ200 i częściowo DQ250, gdyż część występujących tam problemów wynika także z dużego obciążenia mechanizmu różnicowego i jego awarii, komplikuje się zabrudzeniem smarowanie. A ja tradycyjnie przypominam, że koła zamachowe dwumasowe trzeba naprawić lub wymienić. Można zamontować niestandardowe, a jednocześnie sprzęgło z wersji z silnikiem VR6, ale jest to bardziej prawdopodobne w przypadku entuzjastów tuningu niż przeciętnego właściciela. O DSG napisano już wiele linijek i wiele egzemplarzy zostało uszkodzonych. Jedyne, co można powiedzieć z całą pewnością, to to, że skrzynie te mają szereg usterek, które niwelują teoretyczny wzrost niezawodności skrzyni biegów z wałem ze sprzęgłem w porównaniu z tradycyjną automatyczną skrzynią biegów z przekładniami planetarnymi i sprzęgłami. I że skrzynie serii DQ200, znane też jako DSG-7, które montowano w samochodach, których silniki ograniczały moment obrotowy do 250 nanometrów, naprawdę sprawiają w tej generacji sporo kłopotów. Dzieje się tak pomimo wyeliminowanej przez klub właścicieli pięcioletniej gwarancji i dużych szans na kulans serwis pogwarancyjny z częściową odpłatnością za robociznę i części zamienne na koszt producenta. Teraz prawie wszystkie automatyczne skrzynie biegów wyprodukowane przed 2012 rokiem otrzymały już nowy zespół mechatroniczny, serce konstrukcji, nowe sprzęgła, a często mają nowe widełki zmiany biegów lub po prostu wymieniły zespół automatycznej skrzyni biegów. Jednak dla znacznej części właścicieli zestaw sprzęgła nie wytrzymuje więcej niż 50 do 70 tysięcy kilometrów i okresowo występują awarie w konstrukcji. Cóż, wspomniałem już o słabym mechanizmie różnicowym, którego śmierć zwykle wiąże się z całkowitym zniszczeniem automatycznej skrzyni biegów. Energiczne rozpoczynanie jazdy od poślizgu lub po prostu zbyt długiego poślizgu na lodzie lub śniegu może spowodować, że satelity przykleją się do osi. I jest po prostu wystarczająco dużo przypadków zużycia osi satelity i uszkodzenia ich kół zębatych, ale jest to spowodowane brudem w oleju skrzyni biegów. Nie wierz tym, którzy twierdzą, że mają zainstalowany zwykły automat. Nie można było znaleźć samochodów o podobnej konfiguracji, a nawet z najprostszymi zautomatyzowanymi silnikami 1,6 MPI 102 km.
Z zainstalowany został robot preselektywny. Montowali go zarówno w silnikach 1 czerwca, jak i 1 kwietnia TSI wszystkich typów, a nawet w bardzo rzadkim tutaj 1 sierpnia TSI silnik ten był oferowany w Europie w specjalnej konfiguracji jako alternatywa dla 1,4 160 litrowego Z. I nawet z silnikiem wysokoprężnym 1 czerwca wszystkich odmian zainstalowano ten sam DQ200. Mocniejsze silniki 2,0 litrowe, benzynowe i wysokoprężne zostały wyposażone w mocniejszą automatyczną skrzynię biegów DSG DQ250 z mokrym sprzęgłem. Sporadycznie można spotkać także niestandardowe DQ500 dla tej generacji Golfów, wzmocnioną siedmiobiegową skrzynię biegów, ponownie ze sprzęgłem w misce olejowej. Jednak najczęściej jest to wymiana niefabryczna, można ją standardowo zainstalować tylko w Golfie R specjalnej serii. Automatyczna skrzynia biegów DQ250 jest zauważalnie starsza od młodszego DQ200, co oznacza, że w momencie pojawienia się Golfa 6 szczyt jej problemów już dawno minął, a poza tym tarcze sprzęgła są smarowane olejem. Dzięki temu ryzyko przegrzania jest mniejsze, a żywotność jest bardziej przewidywalna. A mniejsza liczba przełożeń pozytywnie wpływa na niezawodność mechatroniki, nadal trzeba ją przełączać przynajmniej o 1/3 rzadziej. W przeciwnym razie problemy są takie same, z dodatkiem przegrzania oleju przekładniowego przy niskich prędkościach pod obciążeniem. Ta automatyczna skrzynia biegów jest obecnie łatwiejsza do naprawy niż młodsza wersja. W każdym razie naprawa mechatroniki i części mechanicznych została opanowana w wielu miejscach, choć zdarzają się też przypadki zabijania na śmierć. Sytuacje z robotami DSG znacznie upraszczają częste wymiany oleju i montaż zewnętrznego filtra oleju. Nawet jeśli olej w automatycznej skrzyni biegów wymienia się nie częściej niż raz na 50 tysięcy kilometrów, skrzynia ta przeżywa do 200 tysięcy kilometrów, najczęściej przy wymianie jednego kompletu sprzęgieł po 100 do 120 tysiącach kilometrów. A przy stosunkowo schludnym stylu jazdy i wolnoobrotowym silniku wysokoprężnym jeszcze więcej. Ale niestety ryzyko nagłej porażki zawsze będzie wisiało nad posiadaczami miecza Damoklesa. Kilka słów o napędzie na wszystkie koła. Jest to niezwykle rzadkie, ale tutaj zastosowano Haldex 3, więc można liczyć na problemy z żywotnością pompy i częstymi wymianami oleju. Trzeba przyznać, że ta generacja Golfa miała po prostu pecha z gamą silników. Tak naprawdę pozostały tylko niezawodne silniki, to wolnossące ośmiozaworowe silniki, których początki sięgają lat 80., ale gruntownie zmodernizowane, aż do konstrukcji i materiału bloku cylindrów. Silniki BSE, BSF, CCSA są naprawdę niezawodne, nie mają żadnych poważnych problemów ani z paskiem rozrządu, grupą tłoków, ani innymi podzespołami.
Drobne problemy z koksowaniem pierścieni, zniszczeniem rur z tworzyw sztucznych, zużyciem oleju przez utwardzone uszczelnienia zaworów i wycieki oleju przez uszczelki wału korbowego są możliwe, ale niezbyt częste. Przebieg przed remontem w normalnych warunkach wynosi około 300 do 350 tysięcy kilometrów, a przy dobrej konserwacji silnik może pokonać poprzeczkę 500 tysięcy mil. Najważniejsze jest monitorowanie sprawności układu wentylacji skrzyni korbowej i szczelności wlotu oraz unikanie pracy z awarią układu paliwowego. I nie zapomnij wyczyścić przepustnicy, samo urządzenie będzie żyło dłużej, a silnik będzie pracował płynniej. Taki silnik z łatwością trawi każdy olej i każdą benzynę, chociaż w przypadku silnika ośmiozaworowego stopień doładowania jest oczywiście zbyt wysoki. Nawiasem mówiąc, moc 102 według paszportu nie objawia się w rzeczywistości. Samochód jest zauważalnie bardziej przemyślany niż z 16 zaworowymi silnikami na górze. Za to w cyklu miejskim silnik jeździ bardzo dobrze, ciesząc się trakcją. Generalnie jeśli potrzebujesz Golfa na dłużej, to lepszego 1 czerwca nie znajdziesz. Prosty rozproszony układ wtryskowy, napęd rozrządu z niezawodnym i tanim paskiem, prosty układ zapłonowy i bardzo wysoka łatwość konserwacji. No i oczywiście niskie ceny części zamiennych i serwisu. Silniki wolnossące 1 kwietnia są nieco słabe, ale także dość niezawodne. Ale konstrukcja 16 zaworowego silnika jest zauważalnie bardziej złożona, a moc nadal niższa. Ponadto istnieją pewne problemy z konserwacją konstrukcji. Silnik wcale nie jest jednorazowy, jak często zarzuca się w dziale serwisu, ale wymaga znacznie lepszej jakości pracy niż silnik ośmiozaworowy. Jeśli monitorujesz sprawność układu sterowania, wlot i wymianę paska rozrządu na czas, przejdzie on przez 300 do 350 tysięcy, zanim tłok się zużyje. Co do reszty, możesz powtórzyć wszystkie miłe słowa skierowane do 1 czerwca. Do tego dochodzi wydajność, pod tym względem mogą się z nią równać jedynie nowe 1 lutego TSI i 1 kwietnia TSI. Nowa generacja silników doładowanych jest złożona. Na plus należy zaliczyć doskonałą dynamikę i wydajność oraz ogromne możliwości boostu, zwłaszcza w przypadku silników 1 kwietnia, 1 sierpnia i 2.0. O wadach będziemy musieli mówić znacznie dłużej. Silnik 1 lutego TSI w Golfie 6 jest to najczęściej seria CBZB, ma bardzo wysokie parametry, jeśli chodzi o moc i zużycie paliwa, jednak jego konstrukcja ma ogromną ilość słabych punktów. Turbiny tej serii nie latały już masowo, żywotność wynosi tutaj ponad 100 tysięcy kilometrów i zwykle nie stanowią szczególnego problemu. Chociaż istnieje możliwość, że turbina będzie starego typu, szczególnie w samochodach o niskim przebiegu. Przy przebiegach powyżej 150 tysięcy należy w każdym przypadku dokładnie sprawdzić jego stan, nawet jeśli istnieje znak wymiany gwarancyjnej. Drugim, jeszcze poważniejszym problemem jest napęd rozrządu. Ma charakter łańcuchowy i wcale nie jest wieczny.
Pierwsza seria silników zasłynęła z tego, że łańcuch często ślizgał się podczas przebiegów do 30 tysięcy kilometrów, a zużycie było już dość duże. W większości samochodów wymieniono łańcuch na zmodernizowany, a wraz z nim zmieniono także przednią osłonę silnika. Teraz dolny bieg posiada występy, które zapobiegają ślizganiu się łańcucha przy najmniejszym poluzowaniu. A silniki od 2011 roku generalnie mają zmodernizowany pasek rozrządu z zupełnie nową konstrukcją łańcucha i kół zębatych, ale tego zestawu nie można montować w starych silnikach. Koło zębate rozrządu na wale korbowym nie jest demontowalne, a jego wymiana razem z wałem korbowym jest operacją kosztowną. Tak, chodzi o CBZB i tę sytuację. Być może to wyjaśnia wiele na temat jakości usług i wad projektowych. Z tego powodu silniki VW znacznie straciły na popularności. Nawiasem mówiąc, pompa olejowa również napędzana jest łańcuchem i czasami pęka, zwłaszcza jeśli nie wsłuchasz się jeszcze raz w dźwięki pracujące. Aby uniknąć poślizgu łańcucha, zaleca się, aby nie pozwalać, aby wał korbowy obracał się do tyłu, ani nawet nie przykładać siły w tym kierunku. Właściciele nawet nie włączają biegu na zboczu, ale mimo to wesołym lawetom i mądrym pracownikom serwisu udaje się cofnąć wał korbowy podczas wymiany zestawów sprzęgła lub innych prac. Nie jest to dużo, ale wystarczy, żeby łańcuch się prześlizgnął i zawory spotkały się z tłokami. Grupa tłoków jest zaskakująco mocna, w każdym razie bardzo rzadko zawodzi. Zdarza się, że zacinają się pierścienie tłokowe, niektóre silniki mają przyzwoity apetyt na olej niemal z fabryki, ale większość właścicieli prawie nie zużywa oleju aż do przebiegu 120 do 150 tysięcy. Więcej kłopotów mogą sprawić urządzenia z bezpośrednim wtryskiem paliwa, które są trudne do zdiagnozowania i bardzo drogie. Dokładniej, jest to łatwe do zdiagnozowania, tyle że nie wszyscy jeszcze wiedzą, jak to zrobić. Ale nadal występują problemy z pompą wtryskową, jej popychaczem i rolką, zużyciem krzywki wałka rozrządu i innymi problemami. Ogólnie rzecz biorąc, przy zakupie silnika wymaga on bardzo dokładnego sprawdzenia w wyspecjalizowanym centrum serwisowym. Nie powiedziałem w salonie, praktyka pokazuje, że często nie widzą oczywistości, a jeśli coś się stanie, zaproponują wymianę połowy silnika na chybił trafił. Oczywiście taki silnik ma zalety. Mówiłem o żywotności grupy tłoków, a ponadto jest ona wyjątkowo kompaktowa, a ośmiozaworowa głowica cylindrów jest bardzo niezawodna. Pod względem trakcji silnik ten znacznie przewyższa wolnossący silnik 1 czerwca, w trybie miejskim pracuje prawie jak dwulitrowy silnik wolnossący. A pod względem zużycia paliwa żaden inny silnik benzynowy nie może z nim konkurować, z wyjątkiem silników wysokoprężnych, które mogą zadowolić Cię zużyciem mniejszym niż 4 litry na autostradzie, jak 1 lutego TSI. Silników 1 lutego jest stosunkowo niewiele, ale najpowszechniejszy okazał się 1 kwietnia z doładowaniem. Występuje w dwóch wersjach. Prostsza z indeksem Kaksa i mocą 122 km.
Z w zasadzie problemy niewiele różnią się od 1 lutego, wszystkie te same problemy z paskiem rozrządu i łańcuchem pompy oleju, z tą różnicą, że jest trochę bardziej udany i nawet jego początkowe wersje przejechały około 60 do 70 tysięcy kilometrów, zanim pojawił się hałas i poślizg. Te same trudności ze sprzętem paliwowym. Zauważalnie bardziej niezawodna turbina. Ale w maści była solidna mucha. Silnik ma skłonność do apetytu na olej, a tłoki są dość słabe, często pękają i wypalają się. Powodem tego, oprócz nieudanych pierścieni tłokowych i samych tłoków, jest także intercooler cieczy, który okresowo przestaje chłodzić powietrze doładowujące na skutek zanieczyszczenia wymiennika ciepła w kolektorze dolotowym, zatyka się osadami olejowymi z układu wentylacyjnego układu, awaria pompy elektrycznej i zwykłe zanieczyszczenie chłodnicy. Oprócz tych powodów istnieją również błędy systemu sterowania, awarie czujników i banalne oprogramowanie dla leworęcznych, na które właściciele uwielbiają sobie pozwolić. Silniki to 1,4 o mocy 160 km. Z-seria CAFT, która jest nominalnie najmocniejsza dla prostych wersji Golfa 6, to nie GTI ani Golf R, problemów jest jeszcze więcej, choć wydaje się, gdzie. Tutaj widoczne są już poważniejsze wady konstrukcyjne, związane z dużym obciążeniem tulei wału korbowego, kruszą się i zużywają. Wyszczerbione i spalone tłoki są również znacznie częstsze niż w silniku o mocy 122 koni mechanicznych. Zastosowali także system podwójnego ładowania ze sprężarką i turbiną. Ma niezwykle złożony układ dolotowy z wieloma przepustnicami i czujnikami. Co więcej, sprzęgło napędu sprężarki zostało połączone z pompą silnika, a to urządzenie często zawodzi. Znacznie częściej niż sama pompa wymaga wymiany. Generalnie taki silnik wiąże się ze znacznymi kosztami. Jeśli jednak zapomnieć o niezawodności, silniki 1 kwietnia są absolutnie niesamowite. Samochód z takim silnikiem po prostu lata, a zużycie paliwa jest wyjątkowo niskie. Nadal chcesz samochód z tym silnikiem? Latem należy stosować bardzo dobry olej o lepkości SAE40. Przy najmniejszym podejrzeniu wypadania zapłonu należy niezwłocznie wymieniać świece zapłonowe i moduły zapłonowe. Posłuchaj obwodów przy zimnym rozruchu. Wyczyść intercooler i dolot, sprawdź działanie układu intercoolingu. I nigdy nie wkładaj do samochodu benzyny klasy 92, lepiej przejść na benzynę klasy 98, ponieważ potrzebujesz jej tylko trochę. Czasami w Golfie można spotkać silnik 1,8 o pojemności 160 litrów. Z konstrukcyjnie jest to dokładnie ten sam silnik, co 2.0 w Golfie GTI R, ale o zmniejszonej objętości. Rzadko można go spotkać, jedynie na sprzęcie robionym na zamówienie z Europy.
Benzyny 2.0 też są rzadkością i nie były kupowane ze względu na cichą jazdę i niskie zużycie paliwa. Pierwsza generacja EA888 została zainstalowana w Golfie 6. Do zalet tych silników należy połączenie bardzo dobrych właściwości trakcyjnych i doładowania, przy jednocześnie dobrej wydajności. Daleko im do 1,4 TSI, ale zużycie często nie przekracza 1,6 MPI. Jest też mnóstwo wad. O sprzęcie z bezpośrednim wtryskiem paliwa nie trzeba mówić. Żywotność rozrządu jest stale niska, a wymiana jest wielokrotnie droższa niż w małych silnikach. Istnieją dwa przesuwniki fazowe, ich system sterowania również wymaga konserwacji. Średnio trzeba zacząć się martwić po 100 tysiącach kilometrów, rzadko łańcuchy wytrzymują więcej niż 200, czasami łańcuch napędowy pompy olejowej zawodzi, ale ogólnie jest bardziej niezawodny niż 1, 2, 1, 4. Najbardziej nieprzyjemną cechą jest dobry apetyt na olej prawie wszystkich serii silników. Gdzieś było na początku, gdzieś pojawia się z czasem na skutek nieudanego stylu jazdy i regularnego przegrzewania się silnika. Główne problemy z silnikiem zostały naprawione po 2013 roku, więc w Golfie tej generacji wszystkie silniki 2.0 i 1 sierpnia początkowo żrą olej i są problematyczne. A poza tym, niestety, zacienione na śmierć. Wiele z nich było modernizowanych przez długi czas, niektóre były wielokrotnie wymieniane na kontraktowe, przy dobrym tuningu wszystko może się zdarzyć. Kupuj tylko tym, którzy zamierzają zbudować samochód sportowy. Jeśli chodzi o nieco większą niezawodność niż silniki 1 kwietnia, to rzeczywiście jest to prawda. Silniki 2.0 rzadziej psują się od razu, częściej problemy dotyczą apetytu na olej, wycieków, zaparowania dolotów, amortyzatorów w kolektorze dolotowym, filtra w nim, układu sterującego wtryskiem, awarii modułów zapłonowych. Ale cena pracy i części zamiennych jest zauważalnie większa, więc ekonomiczna eksploatacja nie będzie działać. W każdym razie po 100 do 150 tysiącach kilometrów trzeba przygotować dużą sumę pieniędzy. Jest ich niewiele na rynku i mają mniej problemów mechanicznych niż silniki benzynowe. To już wszystkie informacje na temat problemów VW Golfa 6. Jeśli wiecie więcej lub nie zgadzacie się z tym, co usłyszeliście, czekam na Was w komentarzach.